Cześć wszystkim. 7 stycznia. Na komórce pokazuje mi minus 13. Dawno nic nie nagrywałem, bo jakoś brak czasu. Moje pszczółki trzymają się jak na razie dobrze. Dawno tu nie zaglądałem. Muszę przejrzeć się, zajrzeć do każdego ula. Jak co roku to robię. Na razie to tylko zające biegają. W nocy było z minus 16. Ale nic im na pewno nie jest. Jak to się mówi, pszczoły mrozu się nie boją, tylko wilgoci. Nie nagrywałem, bo brak czasu. Zajrzymy do jednego, bo i tak do wszystkich będę zaglądał. Tylko muszę znaleźć coś do otworzenia. Dobra, to będzie. Dobra. Zajrzymy do jakiegoś. I tak zawsze zaglądam co miesiąc. Bo ja tak robię. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Są, słychać, na dole siedzą. Na 10 ramkach, nie wybierałem ich. Zakarmione były i tak zostało. Nie bawię się wyjmowanie ramek tam na wiosnę. Będzie do odkładów później ten pokarm. Dobra. Jak na razie wszystko ok. Denice osiatkowane, nic nie ocieplam. Już przez parę lat tak robię i nie ma sensu, dopiero na wiosnę. Jak matka zaczyna czerwić, to im trochę ocieplę, denice pozakrywam. A tak na razie tak zostają. Dzisiaj większy mrozek nadaje, ale jeszcze z 2 dni i będzie odwilż. I to wszystko. Na razie, może coś więcej będę nagrywał, ale jak będę miał czas. Trzymajcie się.